Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera.pl. Witam Was serdecznie i dzisiaj opowiem Wam o technice odbierania dusz. Jest to technika, którą chyba wymyślił, czy bardziej opublikował David Goggins, autor świetnej książki Can't Hurt Me. Polecam. Bardzo świetna, motywująca do pracy nad sobą książka, do zmiany swojego życia. Dzisiaj będą dwie bardzo mocne historie i z góry przepraszam, bo ten film będzie troszeczkę wulgarny i będzie no naprawdę ostro, tak? I myślę, że niektórym się może nie spodobać, ale raczej jak ktoś chce coś zmienić w swoim życiu, to myślę, że się spodoba. I jest to w pewnym sensie odpowiedź na wiele pytań, wiadomości, maili, które dostaję. Często piszecie do mnie, że macie problem w swoim życiu, jest wam ciężko, tak, jest w pracy ciężko, ze zdrowiem jest źle, chcielibyście więcej zarabiać i to jest według mnie najlepsza technika, która u mnie zadziałała, która pozwoliła mi rzucić etat, która pozwoliła mi dużo zarabiać, która po prostu zmieniła moje życie na lepsze i to wcale nie była przyjemna technika. Otóż powiedzmy sobie, czym w ogóle jest technika Taking Souls, czyli odbieranie dusz. Chodzi o tak zwany motyw zemsty, ponieważ w naszym życiu spotykamy się z osobami, które chcą nas zmiażdżyć, tak? Czy są to współpracownicy, może szef, często problemy życiowe, ale chodzi o to, żeby pokazać tym wszystkim osobom, które są przeciwko nam, że potrafimy coś zmienić, czyli naszym sukcesem pokazujemy im, kto tu rządzi i nawet nie chodzi o to, że oni muszą to widzieć, może oni to zobaczą, może oni tego nie zobaczą, ale chodzi o wzięcie tej motywacji, tej złości i zmianę swojego życia i przy okazji może faktycznie pokazanie tym wszystkim ludziom, że potrafimy coś więcej. Ale pierwsza historia, jeżeli chodzi o odbieranie dusz i chyba moja ulubiona, to, chociaż druga też będzie fajna, jest to historia pracy w restauracji. Gdy byłem menadżerem restauracji, to otrzymałem restaurację w bardzo kiepskim stanie. Tak, utargi były słabe, nic nie działało i ja sobie wtedy postanowiłem, odłożyłem wtedy, pamiętam, Amazon KDP troszeczkę na bok i zająłem się prowadzeniem restauracji, ponieważ uznałem, że to będzie fajne wyzwanie dla mnie. I przez około rok bardzo, ale to bardzo mocno pracowałem nad restauracją. Wykorzystywałem nawet techniki z biznesu online, żeby tą restaurację prowadzić, pozycjonować w sieci. No i tak się stało, że po niecałym roku ta restauracja miała wyniki dwa razy lepsze niż kiedy ją odbierałem w moje ręce jako menadżera. Byłem z siebie bardzo dumny, tak? Udało mi się firmę rozkręcić, było to bardzo ciężkie, pracowałem 7 dni w tygodniu i pamiętam wtedy, że przyjechał szef z Warszawy ze swoją asystentką, no i rozmawialiśmy przy stole i ja byłem taki dumny z siebie, ponieważ jako pierwszy menadżer od kilku poprzednich kadencji menadżerów ogarnąłem tą firmę i nie tylko ona zarabiała świetnie, ale też działała dobrze. Niestety przy wieczornej kolacji szef do mnie powiedział, że no niestety Tomek, koszty są wysokie, jak ci się nie podoba, możesz wypierdalać. Tak do mnie powiedział i pamiętam, że po roku pracy dla kogoś starałem się jak najwięcej zarobić dla tej osoby.
Doszło do mnie po prostu coś niesamowitego. Byłem załamany. Pamiętam, że przez wiele dni, tygodni po prostu nie mogłem dojść do siebie, ponieważ nie mogłem zrozumieć, jak to jest, że ja się staram, rozwijam biznes, a ktoś mówi mi, że mogę wypierdalać. To była dla mnie niesamowita lekcja, która pokazała mi, że chyba nie warto się starać dla kogoś jednak, jeżeli ktoś nas szczególnie nie docenia, co jest bardzo częste i często o tym do mnie piszecie. I wtedy się tak bardzo zezłościłem i powiedziałem sobie, że koniec, że nie pozwolę tak się traktować i zacząłem pracować bardzo mocno. Wtedy pamiętam, siedziałem chyba pół roku, każdego wieczoru, każdego poranka i nawet w pracy siedziałem nad Amazonem KDP, co mi po pół roku dało większe zarobki niż jako menedżer restauracji i finalnie pozwoliło mi z tej restauracji odejść. I około półtora roku po tej rozmowie, ja oczywiście nic nie mówiłem szefowi, co robię i prowadziłem restaurację dalej tak, jak powinienem i ona świetnie działała, ale po półtora roku postanowiłem odejść i powiedziałem wtedy szefowi, że odchodzę. Już wtedy prowadziłem bloga, tak był Amazon KDP i pamiętam, że po miesiącu od mojego odejścia nie mogli znaleźć właściwego menadżera. Restauracja upadła zaraz po moim odejściu, ponieważ nie mogli już nią zarządzać. Tak, biznes warty naprawdę miliony upadł, ponieważ ktoś postanowił mnie nie docenić, a ja powiedziałem sobie, że odbiorę duszę tym osobom, które mnie obrażają, pójdę na swoje i przy okazji jeszcze pokazałem troszeczkę niechcący, że beze mnie ten biznes nie może funkcjonować. I to był najlepszy motyw takiej negatywnej motywacji, motyw zemsty, który często się pojawia w wielu dobrych filmach przy okazji. Jest to najlepsza motywacja do bardzo ciężkiej pracy i uważam, że to mnie tak bardzo zmotywowało do tego, żeby robić coś swojego, żeby zarabiać poza etatem, żeby odejść, tak, pokazać wszystkim, że ja potrafię, że żadna pozytywna motywacja, żadne pieniądze nie zmotywowałyby mnie do tego, żeby tak bardzo mocno pracować i tak solidnie działać. Nie ma lepszego uczucia niż odejście do własnego biznesu, pokazanie tym, którzy nas nie doceniali i przy okazji jeszcze widok upadającej firmy, która bez nas nie może funkcjonować. Jest to najlepsze uczucie i negatywna motywacja jest po prostu przepiękna. I to jest to właśnie odbieranie dusz, czyli pokazanie innym, że potrafimy być silni i tym, którzy nas nie doceniali, niech oni widzą, że my potrafimy i że nawet bez nas oni nie mogą swojego biznesu prowadzić, tak? Oczywiście nie o to chodzi, że ktoś się ma przez coś źle czuć, bo prawdopodobnie te osoby nawet nie wiedzą o mojej historii i nie oglądają mojego kanału, tak? Chodzi o to, że ja wiem, co ja zrobiłem i ja pokazałem sobie, że jestem lepszy niż to, co oni myśleli o mnie, tak? I jak mnie nie doceniali. Kolejna historia, o wiele bardziej osobista. Nie były szef, ale była dziewczyna i to jest bardzo fajna historia, której jeszcze na kanale nie opowiadałem. Otóż, gdy byłem lata temu, jak jeszcze byłem kelnerem, miałem dziewczynę Dość długi związek, zaręczyliśmy się i pamiętam, że ojciec tej dziewczyny bardzo mnie nie doceniał. On mówił jej, ona mi to potem powtarzała, że ja jestem tylko kelnerem, że nie powinna się ze mną wiązać i bla, bla, bla. Często na mnie narzekał, jaki to ja nie jestem kiepski, tylko kelner, tak? I ogólnie wyśmiewał mnie i nie doceniał mnie jako osoby. No i tak się stało, że to bardzo mocno wpłynęło na nasz związek, ponieważ moja dziewczyna, no gdzieś tam za radą ojca oddalała się od tego związku, no i związek się finalnie rozpadł. Okej, jakby fajnie, dobrze mi to zrobiło, jestem teraz w najlepszym związku na świecie, mam wspaniałą żonę, także dziękuję przy okazji tacie mojej byłej dziewczyny, ale on tak się ze mnie naśmiewał, ponieważ chciał pewnie zięcia, który jest bogaty, który jest milionerem, który nie jest kelnerem. Otóż no, gdyby mnie bardziej docenił, może by takiego zięcia miał, no bo tak się stało, że etat rzuciłem, że milionerem zostałem i ktoś może nie wierzyć, ale taka jest prawda, tak? I teraz myślę, że to jest przykład kolejny na odbieranie dusz. Ja pokazałem jemu, ale przede wszystkim sobie, że ktoś się może ze mnie naśmiewać, że jestem biedny, że jestem kelnerem i ja wiem, że mogłem to zmienić, tak? I gdybym teraz tę osobę spotkał, to ona by naprawdę się kiepsko czuła z tym, że kiedyś mnie nie doceniła i oczywiście ta osoba prawdopodobnie się nie dowie. Nie o to chodzi, żeby ona się źle czuła, czy żeby kogoś obrażać, ale ja sam dla siebie wiem, że pokazałem takim osobom jak ona, które mnie doceniały, że stać mnie na dużo i gdyby teraz doszło do sytuacji, że bym tą osobę spotkał, to bardzo szeroko bym się uśmiechnął, a ta osoba gdyby wiedziała, to by jej się głupio zrobiło, także tak mówiła. Przy okazji pozdrawiam moją byłą dziewczynę, która myślę, że też gdzieś tam teraz żałuje. A jeszcze wracając do historii sprzed lat, miałem kiedyś jeszcze jedną dziewczynę, jeszcze jedną narzeczoną, która też bardzo mnie doceniała i też nieraz słyszałem od niej wiele niepochlebnych rzeczy. Ona niestety ogląda mojego bloga, także przy okazji pozdrawiam i wiem, że teraz myślę, że troszeczkę tęskni, bo no, nieważne, bo wiem, że nie może przeżyć tego i gdzieś tam w niej to zostało, że już ze mną nie jest. Także nie będę wchodził może głębiej w temat, ale ja to po prostu wiem. Niestety czasu się nie da cofnąć i mi jest bardzo miło, że osoby, które mnie doceniały, niestety teraz pewnie żałują wielu swoich decyzji czy niedoceniania mojej osoby, ale niestety jest już za późno. Także dzięki za oglądanie. Myślę, że Was to bardzo zmotywowało do tego, żeby coś zmienić w swoim życiu. Pamiętajcie, można odebrać duszę tym, którzy nas nie doceniają. Oni wcale nie muszą wiedzieć, ale jest to najlepsza motywacja, czyli motyw zemsty, pokazanie wszystkim, że się da. Dzięki, pozdrawiam.